Hej, cześć, siemanko, z tej strony Wariaty, dzisiaj was witam w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie, dwa pucharki brakują do 20 rangi na Shelly. Chyba wiecie, co będziemy robić. Właśnie zagramy ten być może ostatni mecz. A jak będę miał minusowe, to się wkurzę. Ale ja mam swoją strategię, tylko że oni muszą się szybko zabijać. Tylko wszędzie te barleje, te dynamajki, czekajcie. I cyk, jest. Nie będę sobie tak kampił w krzakach, w których nikt praktycznie nie siedzi. Dobra, Barley już zginął. Tak, zabijajcie się, zabijajcie się. Ja proszę was, ja chcę tą 20 rangę. Tak ładnie proszę. Na kolanach bym prosił. Choć tak szczerze, dwie osoby mnie oglądałem, a nikt się dawno nie zabił. Więc mamy problem. A nie, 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 no, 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 ja wiedziałem, że to tak będzie. Też tak czułem. Ale mamy jeszcze szansę, mamy jeszcze szansę, słuchajcie. Teraz drugie miejsce. Albo trzecie nawet wystarczy. Nawet trzecie wystarczy. Nie wiem, czy otworzyć tą skrzynkę dla was, czy nie. A dobra, dla widzów wszystko mogę zrobić. Dlatego jak ja dla was robię wszystko, wy zróbcie dla mnie to, że zasubskrybujcie kanał i dajcie łapkę w górę. Oczywiście dzwoneczek tak samo. Nita, idź sobie. Nita, podejdź do mnie na blisko, ja cię proszę.
Nie sprawdziła akurat jednego krzaka, w tego, w którym jestem. Tylko że to... Jak mnie to wkurza, nie? Giniemy, giniemy. No właśnie, no czemu? Czemu ja tej 20 rangi nie mogę wbić? Już jestem blisko, blisko, ale jednak nie. Zawsze coś przeszkodzi. No, on miał loła. O, chyba Star Powera jeszcze ma. Teraz jakbym zajął pierwsze miejsce, bym miał, bo plus 10 pucharków. Bo zmienili to. Ale pierwszego miejsca to ja nie zajmę. To na pewno. No ludzie, zabijać się. Oni nie umieją się zabijać na tych wysokich rangach. O, bo zginął. Ciekawe, ile pucharków zajmuje się na drugie miejsce, bo jeszcze nie miałem drugiego miejsca od aktualizacji żadnym. Znaczy, no Shelly nie miałem. Jak będzie plus 8, to mamy idealnie 20 rangę. No nie. Uciekaj stąd. No nie, no czemu? No czemu wszyscy są steamowani? Na mnie jeszcze. No co to miało być? Ej. No i minus, no co to jest? Nie no, teraz to tylko pierwsze miejsce podziała. Ale ja się nie poddam, ja się nie poddam. Ale to było chamstwo. Wszyscy 5 na mnie. Yeah. Głupi ptak. Zabijać się, zabijać się. Tylko czego chcę teraz? Jezus Maria. Nie trafił mnie, jest dobrze.
Zabijać się, zabijać. Czemu on się kręci? Stresuję się przez to. Napiszcie w komentarzach, czy macie kogoś na 20 randze, czy nie. Bo ja za niedługo mogę mieć tą oto panią, która się kręci. Ale ten Frank mnie denerwuje. Frank, idź sobie. Jezus Maria. Nie wierzę w to. Nie wierzę w to. Ja w to po prostu nie wierzę. Czemu oni się nie zabijają? O, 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 o. Macie się zabijać. Zabijać się. Tylko ja tu marnuję strzały. No nie. No dlaczego? Wszyscy, oby troje się steamowali i zadowoleni. Dobra, ta Shelly zaraz ginie. Pierwsze miejsce, słuchajcie, pierwsze miejsce. Chyba mamy to. Chyba mamy 20 rangę. Tak! Udało się! Udało się! Moi drodzy, udało się! Ale to wszystko dzięki Frankowi. Udało się! Słuchajcie, mamy 20 rangę na Shelly. W końcu się udało. Jeszcze 300 gwiezdnych punktów. Ale słuchajcie, to dla mnie szok jest. Pierwsza postać, na której mam 20 rangę. A niedawno to miałem spadnięte na nią 70 chyba. A to dla mnie piękny widok jest. Przepraszam was za to. Tego nie było. Ale to naprawdę piękny widok. Zagramy sobie może jeszcze raz, ale kimś innym, może kimś, kto ma małą rangę. Może Piperką.
Ale 20 ranga, już jest jedna 20 ranga. I z tego się najbardziej cieszę. Chociaż popełniłem trochę błęda, że Piperkę wziąłem, bo ta mapa chyba nie służy na Piper. No prawie Rico zabiłem. No nie obaj mieli loły, no. Co to ma znaczyć? Trafiony został raz. Jezus, epidemia Barley i Dynamike'ów. I Mortisy spoko, tylko Dynamike'i, Barleye to zło. Dobra, on ma ulta, nie zauważyłem tego, to może sobie pójdziemy już, co? Może sobie lepiej pójdziemy, cyk. The winner. Mówię epidemia. No ten Dynamike miał zginąć. Ten Mortis to jakiś noob, czy on się z nim steamował? <laughs> Ja w każdej chwili mogę ulta użyć, a w ogóle Penny jest. Od kiedy ktoś używa Penny na tę mapę? Wiecie co? Możemy chyba to wygrać nawet. Możemy chyba to nawet wygrać. Tylko sobie poczekamy, aż ona wyjdzie. Jak ona podejdzie do mnie na blisko, ja mam ulta. Obstawiajcie, kto to wygra. Jest, wygrałem. O to chodziło, plus 10. Jest dobrze. Ale ta Shelly, ta 20 ranga, jak miło mi na to patrzeć. W końcu. Kiedyś myślałem, że ja to tego nigdy nie nabiję. A dzisiaj nadszedł ten moment. Także ja bym się z wami żegnał. Do zobaczenia. Cześć.